Witam, Pasieka Hoska. Dzisiaj sobie zobaczymy, jak stoją kłęby zimowe. Czy są już wysoko, czy są nisko, czy może już matki zaczęły czerwić. Rzucimy okiem do 8 rodzin i zobaczymy, gdzie są kłęby, jak są kłęby, jak są wysoko, nisko, wysoko. Okażemy. Pierwsza rodzina. Kłąb widzimy jest na powałce. Nie jest to taki kłąb, widzimy, zwarty, tylko on już jest taki deczko rozluźniony. Widzimy, tu też się pszczoły szlajają, chodzą sobie, czyli już grzeją calutki ul. Na razie wody im nie będę podawał. Zobaczę, jak tu też już pszczoły są, widzimy, rozluźnione. No, tu nie będzie widać, ale też pszczoły są wysoko pobudzone. Może też dlatego, że im ściągnąłem daszki, bo nie wziąłem statywu. Następna rodzina to jest ta agresywna, widzimy też pszczoły wysoko są już. Tu jeszcze ich nie ma. Tu już są rozluźnione kłęby, tu widać wyraźnie. Tu następna rodzina. Podniesiemy daszek. Widzimy, to nie jest zwarty kłąb. To jest już kłąb rozluźniony. One się szykują do wiosny po prostu. Zima jest jaka jest. No tu jest cisza. Nie, nie jest cisza, widzimy. No jest to rozluźniony kłąb. One są naprawdę luźno. Nie są zbite. Nie są zbite pszczoły. Czyli no już pewnie czerwią. I to jest ta rodzina ratowana przed głodem. Ona też już jest rozkłębiona. Ona już pewnie czerwią. Tak, tu już są. Z tyłu ich jeszcze nie ma. Chociaż nie, nie ma. Czyli tak nie będę podnosił, bo tu nie ma pajączka, czyli kłąb jest gdzieś na oko odtąd dotąd i dotąd, czyli kłąb jest taki, ale one są niżej, one są gdzieś dotąd. Nie są na całym korpusie, one się zaczynają odtąd, jak od dennicy patrzyłem. No i nasza najsłabsza rodzinka, która jest złączona z dwóch rodzin.
Też są rozluźnione. Ta rodzina jest, nie wiem czy mówiłem, chyba mówiłem w poprzednim filmiku ratowanie rodziny. To jest połączona rodzina z dwóch rodzin, w których trzymam matki zapasowe w razie jakiejś nieudanej zimowli matki albo czegoś innego. Czegoś innego. Sezon, no jeśli tak to można ująć, zimowlę można uznać na póki co udaną na obecną chwilę. Nie wiem, jak to się zmieni, czy się zmieni pogoda, czy się będzie dalej tak ciepło. No, u mnie było dosłownie 7 dni, tydzień mrozów. W nocy było tak minus 8, jedna noc była, gdzie było minus 12. A tak to w dzień przeważnie było od minus 3, najwięcej do minus 1, 0 stopni. Spadło tam może parę, 4 cm śniegu. No ale jak już widzimy, jest odwilż. Dzisiaj praktycznie wszystko stopniało. Do słońca było 7 stopni, a w cieniu było 3 stopnie. Jak na styczeń, no jest to ciepła pogoda. Okażemy się, no jeśli pogoda się utrzyma, no to matki na pewno już rozpoczęły. To już widać, bo już powałki, jak dotknę, zwłaszcza te drewniane, one są ciepłe. Ciepłe, im dalej od kłębu, czyli tym są zimne i to wyczucie jest, no na dłoń wyczujemy. I takiej rodzinie, no ja bym podał wodę, ale jeszcze tego nie zrobię, bo woda może spowodować, że rozczerwią się. Jeśli będę widział na przykład, że pszczoły przy plus 4 wylatują i wracają z ładunkiem wody, no to wtedy im podam tą wodę, żeby nie tracić tak tych pszczół, bo na pewno woda, no to nie ma 15 stopni na chwilę obecną, tylko ma pewnie 2-3 stopnie góra. Także ta pszczoła mocno się wychłodzi i ona nie wróci, ona zakrzepnie albo przy wodzie, albo w trakcie tego lotu do swojego ula i kipnie. Na co jeszcze warto sprawdzić? No, jeśli byłoby dużo śniegu, no to odśnieżanie wylotków, no ale w tym roku nie było z tym praktycznie w ogóle problemu. No i chyba na tym się skończy. No i jeszcze co warto dodać, no. Leszczyny te, co są do słońca, u samej góry już pylą. Nie mam tu w okolicy, ale no 100 metrów stąd mam leszczyny i patrzyłem. One od góry już rozwinęły się, już zaczęły pylić. Czyli z leszczyny nam pszczółki nic nie przyniosą. Z olchy raczej też. Ciekawy sezon się zapowiada. Ja się z wami żegnam. Na dziś to tyle. Do następnego.